Dobry, witajcie. Dzisiaj nagrywamy z Brawl Stars. Spróbujemy tam wygrać kilka rundek. Będziemy kręcić kołem fortuny, jakim zadymiarzem mam zagrać. Dobrze, więc wchodzę na koło fortuny i kręcę. Co to będzie, co to będzie? Shelly. No to zagram w takim razie Shelly. Czyli muszę wejść i wziąć Shelly. No dobra, próbujemy. Zadymiarz, na którym mam największą rangę, ale co tam. Wchodzimy. Ja chyba od razu do krzaków lecę, tak mi się wydaje, bo... No bo w sumie najpierw tego Edgara dojedziemy. Albo dobra, idę do krzaków. Niezdecydowany jestem. Dobra. Może nam się uda, a może nie. I miejmy nadzieję, że tak. Plaster mi się już załadował. W ogóle kto z was więcej używa plastra, a tego spowalniacza? Co przy ulcie? Ja, ja kiedyś cały czas używałam tego spowalniacza, a teraz używam praktycznie cały czas plastra. Plaster jest O P. Ten kar gdzieś tu uciekł. Gdzie on jest? Ja nie mogę. Która jest godzina? Strzeli. O kurde. Co Edgar na mnie skoczył? Minus jeden. Dobra, to teraz kręcimy jeszcze raz. I kto to będzie? Jest ktoś dobry. Ems. No spoko. Zagram Ems. Coś jest nowego? Nie. Czyli teraz wchodzę i biorę Ems. No dobra, próbujemy. Mam nadzieję, że się uda. Ja tam zbyt nie przypadam za Ems. Kiedyś nią mega dużo grałem, a teraz tak mało. W sumie to mega dawno nią nie grałem. Próbujemy. Okej. Dynamike. Nie, zginę jeszcze od Dynamike'a. Ja ostatnio jestem jakimś mega noobem w Brawla. A ostatnio mega przycisnąłem. Dobra, dawaj, dawaj go. No nie. Tego Daryla. No już, kurde, H P mu się odrodziło. Nie, no leży, leży. Tu jest ten El Primo. On, on gdzieś tu jest. Okej, odpycham go. Nie, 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 nie.
Dojadę. Dobra, leży. Jak ja dawno Emz nie grałem. Ale dobra. Lecimy. Teraz kurczę, gdzie jest ta osoba? Ja się boję wchodzić, bo tam może się okazać, że tam, że tam jest jakaś szelka lub Edgar na dziesięciu. Dobra, tam w sumie... No, Anita. No, mało H P i zostało. No okej, trudno. Więc plus osiem pucharków. Dobra, to patrzymy, kim mam teraz zagrać. Uwaga. Błagam, kimś dobrym. Mortis. Okej. Ja Mortisa akurat mega lubię, więc mogę sobie nim zagrać na spokojnie. W ogóle, w ogóle ciekawe, czy będziecie mieli tego Mecha Mortisa. Mi się on mega podoba. Jest już dzisiaj w sklepie. Dobra, lecimy. Widzę, że jest B. Thanos. To chyba jakiś Polak pisał. Thanos. Ktoś napisał Thanos zamiast Thanos. Bo Thanos się pisze tychy, any, osy. A on napisał Thanos. Po prostu ty, any, os. Dobra. Ja tam mówię. W ogóle... <clears throat> Nie, strefa mnie. Dobra. Zlecimy tym Mortisem do krzaku. Akurat mega lubię Mortisa. I myślę, że raczej wszyscy by chcieli mieć Mecha Mortisa. O nie. Oj, oj, oj. Dobra. Czwarte miejsce nie jest aż tak źle. Plus pięć. Ogólnie, no u mnie tak na odcinkach nie będzie tak jak u różnych youtuberów, że będę tam coś kupywał czy coś, ale no czasem tak będzie. Dobra. Leon. No dobra, akurat Leona to ja mam wykokszonego mocno. Ale mam też na nim tą dwudziestą rangę. Ale próbujemy. Mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że wam się to przyjemnie ogląda. Dobra, lecimy. Strzeli. Lecę na nim. Ona już będzie leżeć. Ten Dynamike'iem dojedzie. Dobra, no, leżą. Ja tam może kogoś podjadę, jak ktoś tam jest. Na ulcie. Widzę Jackie.
No cztery H P jej zostało. Mało, no ale i tak jest dobrze. Dobra, kim teraz? Dawaj ki- kogoś dobrego, kogoś dobrego. Gale. Spoko. Dosyć spoko. Gale'a też mam dosyć dobrego. Wezmę sobie to. No i próbujemy. Mam nadzieję, że teraz się uda. Szkoda, że nie możecie mi napisać, jak się włącza komentarze, bo nie umiem. Ale tam na pewno jakieś poradniki są. A już mam stworek od D B. Leci. To jest Nita. Okej, leży. Jeszcze te skrzyneczki. Okej. Ja tam Gale'a lubię. Strange, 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 strange. Lecimy. Tam widzę, że jest Eevee. Ona mi tam może dojechać, kurde. Ale skupienie z mojej strony. Ten dżin mnie goni. O nie. Jajecko się wykryło. Jajecko. Dawaj, przyciągnij mnie, dżin. Przyciągnij mnie. Dawaj. Ja go muszę dojechać. On mnie na bank przyciągnie. Ja go muszę dojechać. Że teraz ten ból. Ło. Nie, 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 bo nie, bo nie, bo nie, bo. Nie. Ten dżin mnie dojechał. Czwarte miejsce znowu. <laughs> Cały czas czwarte. Dobra, to sprawdzamy, kim teraz będę grał. Uwaga. Dawaj, dawaj, dawaj. Znowu Mortis? Spoko. Mogę znowu zagrać Mortisem. Okej, gramy. No ja tak mam nadzieję, że to się uda w końcu wygrać. Myślę, że od razu będę leciał do krzaków. Nie ma się co cackać. Tu jest jakaś Bonnie. O nie, tam jest sam. Godzilla King. Nie, King Kong lepszy. Myślałem, że go tak okiwam. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Tam jest jeszcze Janet. Ja.
Nie, Bibi mnie dojechała. Myślę, że tak jeszcze trzy minutki. Dobra. To kim teraz będę grał? Gale. Dobra, to może ja sobie tym razem zagram tym normalnym Gale'em, a nie skinem. W ogóle ciekawe też, kto z was ma tego, norm- ma tego skina do Gale'a. Ale wiecie, co jest głupie w tym Mechamortisie? Że nie da się go wypróbować, a gdy ktoś by chciał go kupić, to go nie wypróbuje i to jest dziwne. I w ogóle patrzcie, jak ten wielki miecz ma się zmieścić do tej małej torebeczki, którą mam tu z boku. Tego też nie rozumiem. A ogólnie sklep jest dzisiaj mega fajny. Dobra, to ja gram. Please, żeby teraz mi kogoś słabego dobrało. Dawaj, dawaj, dawaj. No już widzę, tam jest szelka. Simba. O nie. Wiem, że teraz jest Tara na gadżecie. Gdzieś. Ten bas sobie tylko ulta na mnie ładuje w taki sposób. W sumie Tara na tą mapę jest dosyć spoko. Bo ona wszystko będzie widzieć w tych krzakach. O nie! O, no niestety. Zagram jeszcze jedną rundkę. Dobra. Ugh, próbujemy. Dawaj ból. Okej. Bólem jeszcze dzisiaj nie grałem. Więc w sumie to dosyć dobrze. Szybko sobie tylko zmienię A i gram bólem. Pff, dawno zwykłym bólem nie grałem, ale zagram i tak tym. Dobra. <laughs> Mam nadzieję, że się teraz uda. Się tam zacięło. Okej, lecimy. Ja od razu bólem to do krzaków można wchodzić. No tutaj widzę, że bo... Tego bo sobie dojedzie. Yy, nie. Dojechałem go. No, widzę, że jest Dynamike. Jest to mój spray. Próbujemy tego bo dojechać. O nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem.
No dobra. Wiecie co, jeśli zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę, to zagram jedną grę. Jeszcze. Myślę, że wam się uda. Więc zagram jeszcze jedną grę. Mam nadzieję, że <laughs> będzie to dziesięć łapek w górę. No nie będę grał drugi raz bólem, no jeszcze raz. Uwaga. Ośmiobitowiec. Ośmiobito ośmiu bitem jeszcze nie grałem. No dzisiaj. Więc jakby próbujemy. Mam nadzieję, że się uda. I to jest ta ostatnia runda. Naprawdę wierzę w was, że dobijecie te dziesięć łapeczek. Ale ośmiu bit jest wolny. Kogo to zawsze denerwuje, to niech zostawia łapkę w górę. Kogo zawsze denerwuje, że ośmiu bit jest tak wolny. Przynajmniej ma daleki zasięg i jest mocny. To na plus. Kurde, nie udało mi się go okiwać. Ale on jest wolny, ten ośmiu bit. Co jest? Przynajmniej tak się wydaje. Mógłbym ją dojechać. Ona mnie skoczy, ten Edgar. No nie. To Bibi mi moje działko zniszczyła. No nie, on chce na mnie skoczyć. Dobra. O, ja też się z nim spróbuję zateamować. No i po mnie. No niestety. Więc dobra, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i nara!